Siema, siema, z tej strony Pandusia, dzisiaj gramy sobie w Fortnite i dzisiaj zrobimy challenge Only Pompa. I spróbuję przy okazji zagrać Rankeda na solo. Sprawdzę, jaką rangę dostanę i jaką topkę zajmę. Naprawdę ona może być mocna, ta topka, ale może być też słaba. O kurde, jak teraz można fajnie. No już co chcesz. Dobra. Teraz patrzcie, kliknę sobie 3 i normalnie mi się odpala emotka. Czyli B4 i mi się jakaś emotka odpala. Jest teraz takie mocne. No nie ingeruję w to, nie. Szybko sobie giereczkę zagram tą Only Pompę. I mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Dobra, trochę maców jest. Dobra, trzeba to i budujemy. Kurde, źle postawiłem. Dobra, dawaj drugą. No nie. Nie zdążę. No ale nisko. Ej, dobra, co to za dziwna mapka? Ej, Battle Bus! Dopiero się strzeliłem, że Battle Bus jest. Ja na skromnych już byłem. Że no to wysepkę to mało polecimy. Tam sobie włączę falę, to może jak się wylotuje, to wrócę tam po pompę mityczną. Nie no, już trzeba na start brać. Nie, tam jest ziomuś. Tu nie ma pewnie nic. Brak skrzyni? Brak. To matce sobie. Medkit. Oczywiście leczenia i movementu mogę używać, nie? Żeby nie było, że was skamuję. Ale mogę leczeniem używać i movement. Chodzi o to, że z broni on pompa. Kurde, wolf. Może być jakiś shotgun, on może nie być nic. Bo gracz może być. Który mnie zabije.
Shotgun. U, podwójny shotgun. TM niski. Czemu by nie? Szukam dalej ludzi. Karabin, ammo mogę. O no nie! Czemu tu ludzie są? O Boże, kroki. Widzę tego zioma, co mi kroki robi. I to to miejsce, dobra. Wbiegam do środka i troluję. Nie no, nie będę aktywował drzwi. Teraz. O, jetpack! O, mam movement. Drugi. Shotgun. Kurde, można mieć tylko jeden. Udowy shotgun. Dobrze. I big. Wypiję sobie biga i później podnoszę te. Bo dobry shotgun. Dobra. Lecimy! Lecę, bo naprawdę trzeba. A, nie mogę używać teraz. Ja może powoli sobie przejdę. Chodź w dupę. To tam ziomuś był. Tam chyba był ziomuś z alienkiem. Ale ja to wyląduję, nie? Tak, wyląduję. Ja tu zaczynałem gierkę i tu może być shotgun jakiś. Z kombinezon tylko. Ale kombinezon z 10 i teraz. Wyląduję tu.
Nie, nie widzi. Dobra, no to już wiasy. Oj, koniec będzie gry. Bo może karabinu używać. No, otwórz. Dobra, to ma zero. Jest! Że bardzo dobrze jest. Dobra, macy pozbieram, macy, macy, macy. Macy, dawaj macy, dawaj macy. Boże, co ja odpaliłem właśnie? Zabiłem ziomka. Bo trochę drewna tu też jest. Słabo, że on biga nie miał, ale minisy miał. Żeby mieć fulla drewna. No mamy już fulla. Mogę się na to wbić. Więc lecę. Biję się na balon. Na balon! Chcę na balon. No i balon wyląduje już. Ale na balonie są skrzynie. Czy na tym nie ma? Nie ma. Ale to jest milion skrzynek. Dobra, nie ma nic. Gdzie ten mityczny? Czas. O kurde, dobra. To będzie lepsze. Chuck Jax. Myślę, że zamiast medów wezmę Chargera oraz medów i jeszcze to podmiot. No nieźle. O, trochę ammo. No naprawdę, ja już mam takiego free wina w tej gierce. I dobra, piję biga i lecimy. Piję biga i lecimy, nie ma co tu robić.
Jak on daleko. Dobra, nie, to jest. To jest nie jest. Fajnie, że mamy Battle Passa. Naprawdę ja nie wiedziałem, że jest Battle Pass. Chodźmy. 8 użyć, więc się nie odbiję. Co? Nie mam 2000. Ja uciekam. Dobrze, że uciekam, bo teraz się w krzaczku. Gdzie jest ten debil? Nie, muszę gdzieś poszedł. Tu 12 by było. Widzę go. Tam jest debil. Mnie nie widzi. Strzela do kogoś. Oni się tam mordują, dobra. Ja wylatuję w kosmos. Nie, nie dolecę. Dobra. Dobra, top 10 mamy. Ej, tu to nie pompa.
No, chowam się tu. No i przecież nie można oddalić kamery. Ja tu muszę przekampić. Ja teraz tu kampię. Ja naprawdę robię wina. Robię wina w tej gierce, nie? Oj, tam są szoty jakieś. Nie, no ja mam takiego wina. Chapjack. Epicki shotgun. A do tego double to jest shotgun. Rzadki, normalny shotgun, nie double. 5 minisów i jeszcze jetpack, no, który ma 6 użyć. I kroki. Nie. Chyba sobie poszedł, ale ja. To będzie taki prze... Nie, on tu jest. On tu ciągle siedzi. Tam jest ziomek. Nie, nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Tyle runda trwa. O, na balonie siedzi ziomuś. Nie mów, że tutaj ląduje balon. Simpson, kurde, biega. I serio ten śmietnik to jest mega mocna kampa. Jakbym dostał jeszcze strefę, to by było mocno. Top 5. Ale ludzie teraz mają takie rzeczy, że ja z samymi pompami nie wygram. Strefę mi daj. Nie dało mi strefy. Poczekam tutaj 30 sekund, bo nie ma sensu. Nie ma szans, że nikt mnie nie zobaczy. Leć. Się tu lądowałem na początku gierki. Zostaję jeszcze od tyłu szoty, nie wierzę. Powalił gościa. Killa zrobił. Dobrze. Tu też śmietnik mam. To taki, do którego się wbija, ale double Uzi tu jest. Tomat.
No, schodzę. Wchodzę i kampię. Ja jestem full kamperem, ale chcę zrobić wina, naprawdę. Wy nie wiecie, jak to jest trudne, ale teraz tu ludzi nie ma. Jestem na samym środeczku strefki. Ludzie jeszcze piszą do mnie, no także problem jest, problemy, problemy. Jakbym teraz dostał tu kroki? Ej, dobra, bo oni tu zaraz na stówę przyjdą. 20 sekund mają, żeby się do strefy dostać. Chyba że ktoś na bulwarze jest. O Boże, a tam buildy są. I dobra, jak będzie strefa na rwące fale, to ja ten. Kurde, na bulwar jest. Jakby była tam, w tamtą stronę. Najpewniej w tamtą. Ziomuś jest powalony w burzy. Ale powalony, czyli się uleczy zaraz. Ziomuś się w burzy zgubił. Zrobiłam 5 użyć, a ile ten ma? No CTRL. 10. Podnoszę i kampię tu. Nie mów, że top 2. Dobra. Nie to. D- Uleci na mnie. No i dał mi. No i ja nie żyję. Dostał 57? 75? On ma white. Mogę użyć Jacka. Pig.
Mogę to wygrać, bo on może nie mieć leczenia. O, leci na mnie. Ja też użyłem. Nie wiem. Jak on się buduje? No i... Ale okno mi dał. 75? No i on się leczy. Boże, co tu się dzieje? R. To być może. Gdzie on? Tu jest. No jaki śmietnik. Aha. Zginąłem w burzy, nie! Ja w to nie wierzę. Ja... I brąz 2, 10%. Dobra, to by było na tyle. No i na